Z wielką radością witam Państwa na dzisiejszej uroczystości barbórkowej. Święcie, które głęboko wpisane jest w tradycję naszej firmy. Choć grupa P B I rozwija się w różnych sektorach, w różnych branżach, to właśnie Barbórka jest dla nas tym dniem wyjątkowym, ponieważ przypomina nam o naszych górniczych korzeniach. Chciałbym przede wszystkim podziękować wszystkim pracownikom grupy P B I. To dzięki Wam nasza firma może się rozwijać o nowe obszary.
Jestem dumna, że po raz kolejny mogę uczestniczyć w tym wyjątkowym wydarzeniu. Wydarzeniu, które skupia ludzi, którzy budują świętokrzyską gospodarkę.
Życzymy, aby Grupa P B I, rozwijając się, tworzyła dobrą przyszłość Polski, dobrą przyszłość naszej ziemi świętokrzyskiej.